Dzieci rodzą się ze skrzydłami, nauczyciele pomagają im je rozwinąć. Te słowa Janusza Korczaka, patrona zespołu szkół w Szydłowie, powinien wziąć do serca każdy z nas. W związku z obchodzonym niedawno Dniem Edukacji Narodowej i Dniem Nauczyciela, w Centrum Upowszechniania Kultury w Szydłowie odbyło się spotkanie z nauczycielami i dyrektorami szkół, w którym udział wzięły sekretarz gminy Szydłowo Iwona Mazur oraz przewodnicząca Komisji Oświaty i Spraw Społecznych Katarzyna Miernowska. Szczególne gratulacje przyjął pan Wiktor Gawrylczuk, dyrektor szkoły w Szydłowie, który w tym roku świętuje jubileusz dwudziestopięciolecia objęcia stanowiska dyrektora tejże placówki. Pani Iwona i pani Katarzyna pogratulowały również dyrektorom szkół w Starej Łubiance i w Skrzatuszu, a także wyróżnionym nauczycielom oraz tym, którzy uzyskali stopień awansu zawodowego. To była wyjątkowa uroczystość.
Udało się pozyskać dofinansowanie na sadzonki miododajne z programu finansowanego przez Urząd Marszałkowski. Generalnie jesteśmy bardzo mocno otwarci i nastawieni na to, żeby tworzyć tak zwane enklawy miododajne. Będą różne charaktery tych enklaw, będą założenia liniowe, tak jak na przykład właśnie w miejscowości Stara Łubianka, gdzie wzdłuż drogi po prostu te drzewa zostały posadzone. Będą również enklawy miododajne o charakterze parkowym, będą również szalenie ważne dla środowiska, czyli każde nowe drzewa to jest wartość dodania dla środowiska i dla jakości powietrza, jakim oddychamy, dla generalnie poziomu wód gruntowych i, i, i no, sadzenie drzew jest na pewno naszym jednym z jednych kierunków. Te enklawy miododajne to jest też część naszego programu wyborczego, która właśnie jest realizowana i generalnie jesteśmy bardzo mocno nastawieni na to, żeby ten program, który obiecaliśmy wyborcom, zrealizować w jak, naj, w jak największym zakresie. No, jednym z elementów właśnie tego programu jest również wprowadzenie języka chińskiego do naszych szkół. Na razie dla klas piątych wprowadziliśmy taki pilotażowy, próbną, próbny projekt właśnie realizacji tego języka chińskiego. No na pewno trzeba się otwierać na globalną gospodarkę. Myślę, że Umiejętność posługiwania się językiem chińskim jest bardzo dużą wartością dodatnią dla osób, które tego języka się nauczą. Pojawia się deficyt w języku chińskim, a chcemy być nastawieni na to, żeby nasze szkoły były innowacyjne i implikować takie różne pomysły. Ja myślę, że jednak warto postawić na tą innowacyjność i poznanie też tej kultury chińskiej, poznanie kultury w ogóle innego kontynentu.
W dniu dzisiejszym odebraliśmy drogę w miejscowości Tarnowo. W ramach tej inwestycji wykonano czterysta, ponad czterysta metrów kwadratowych nawierzchni z kostki betonowej grubości osiem centymetrów na podsypce betonowej. Oprócz tego droga została wyposażona w oznakowanie pionowe. Koszt inwestycji pochłonął kwotę ponad siedemdziesięciu dwóch tysięcy złotych. Jest to kolejna inwestycja, na którą udało nam się zdobyć dofinansowanie z funduszy unijnych. Wysokość dofinansowania sześćdziesiąt trzy przecinek sześćdziesiąt trzy procent. A może nie jest to jakaś wielka inwestycja, no ale jest tutaj dla nas, dla mieszkańców bardzo ważna.
W Róży Wielkiej jesteśmy na etapie nakłada-, nakładania dachu, również zamawia-, zamówione są płytki, czyli za chwilę będziemy podłogę kładli. Tam również dojdzie do biblioteka, projekt jest zresztą ze środków unijnych, a to, że będzie tam biblioteka, właśnie obiekt dostanie takiego może trochę drugiego nawet życia, bo założenie projektu jest rewitalizacja tego obiektu, czyli odnowa. Dlatego myślę, że właśnie dzięki tej zaimplikowaniu oddziału bibliotecznego będzie również miał za zadanie animować to społeczeństwo, integrować je. Także myślę, że obiekt będzie użytkowany. No już zresztą mieszkańcy dopytują się, kiedy będzie koniec inwestycji, bo z niecierpliwością planują zabawę sylwestrową i dobrze by było, jakby ta zabawa sylwestrowa się odbyła i żebyśmy zdążyli z realizacją tego zadania.
W dniu dzisiejszym obchodziliśmy Dzień Seniora. Na dzisiejszą uroczystość zaprosiliśmy oprócz władz gminy, na czele z panem wójtem, panią przewodniczącą Rady Gminy, sołtysami, przedstawicielami związków emerytów i rencistów, również uczestników warsztatów terapii zajęciowej. Dzisiaj nasi uczestnicy zaskoczyli nas, ponieważ no, nasi seniorzy to podejrzewam, że po kilkunastu latach, kiedy zaczęli ponownie występować publicznie do kamery, ponieważ nasi seniorzy to są osoby, które do tej pory nie wychodziły z domów, gdy odeszły na wiek emeryturę, zostały w domach. Dzisiaj Przygotowywali się i mieli możliwość zaprezentowania swojej twórczości artystycznej. Też mieliśmy dzisiaj możliwość poznania ich umiejętności też kulinarnych, ponieważ poczęstowali nas potrawami przez siebie przygotowanymi.
Planujemy kluby seniora, kluby młodzieżowe, także jesteśmy na etapie uchwały dotyczącej Młodzieżowej Rady Gminy. Zaraz będziemy, po uchwaleniu tego tematu będziemy przystępowali do Senioralnej Rady Gminy, także mamy dosyć mocno rozbudowane ambicje, jeżeli chodzi o tą politykę i nic tylko życzcie Państwo nam, żeby się udało, a naszym seniorom, żeby dalej aktywnie uczestniczyli w życiu społecznym.